Maciej Maciak.
Proszę Państwa, cały czas dla nas wszystkich jest zagrożenie wojenne i konsekwencje, uważam, największym problemem. Ja mam pytanie do pana Grzegorza Brauna, tak dla odmiany, skoro już nie mogę panu Sławkowi Mentzenowi. Czy kara śmierci powinna być rozszerzona dla dezerterów i uchylających się od armii w czasie wojny?
Jasna sprawa. Dezercja w obliczu wroga, kula w łeb. Proszę pana, nie po to oficer nosi broń krótką, żeby tam się ostrzeliwać z okopu, tylko właśnie po to, żeby albo skrócić własny żywot, albo niesubordynowanego podkomendnego. I to jest oczywiste. Pan prezydent Komorowski, prezydent rezydent, podpisał u nas taką wołającą o pomstę do nieba regulację, która znosi możliwość wykonywania kary śmierci nawet w stanie wojny. No na litość boską, nie jesteśmy dziećmi. Jeżeli chcemy wojsku polskiemu nieba przychylić, to po to, żeby żołnierz polski nosił broń nie od parady, strażnik na granicy, policjant na ulicy i kara główna dla zdrajców stanu, dla szpiegów, dla morderców, zabójców z premedytacją i tak również dla dezerterów w obliczu wroga. A dziś wybierzmy pokój, nie wojnę.
20 sekund riposty.
No to proszę Państwa, mamy jasną sytuację. Przy tych władzach, które mamy, przy tych partiach, które mamy, pan Grzegorz Braun chce im dać narzędzia do zabijania nas, ludzi, którzy nie chcemy uczestniczyć w mordowaniu innych ludzi, nie zwracając uwagi na to, kto rządzi, on takie prawo by wprowadził. Wszystko jasne.
Pytanie zadaje teraz Adrian.